Jak Państwo wiecie, po wyjeździe ze Stanów Zjednoczonych, z Waszyngtonu, gdzie miałem spotkanie z panem prezydentem Donaldem Trumpem, trafiłem z wielką przyjemnością, wypełniając też, drodzy Państwo, swoje zobowiązania w kampanii wyborczej do Watykanu i do Rzymu. Tak mówiłem, że chciałbym odwiedzić najpierw Waszyngton, a następnie pochylić się nad grobem świętego papieża Jana Pawła drugiego. To była też doskonała okazja i duże wyzwanie i duża przyjemność dla mnie, aby spotkać się z papieżem, drodzy Państwo, z którym dyskusja dotyczyła kwestii z jednej strony oczywiście bezpieczeństwa na całym świecie, sytuacji Polski, sytuacji też polskich nauczycieli religii, więc była to dyskusja odnosząca się do tego, co tak ważne jest dla nas, dla Polaków, a więc do wartości chrześcijańskich, na których jesteśmy zbudowani od ponad tysiąca lat, ale także właśnie do kwestii, które są w zainteresowaniu i dyplomatów, i głów państw na całym świecie, a więc kwestia ataku Federacji Rosyjskiej na Ukrainę i sytuacji roli Polski w tym całym konflikcie. Dyskusja z kardynałem Parolinem dotykała także tych spraw odnoszących się właśnie do architektury bezpieczeństwa międzynarodowego.